Witam serdecznie, z tej strony Forever. Zapraszam Was do kolejnego materiału na kanale. Tym razem Digielek Nadmorska Ulica. Dla Was jest do rozdania. Czerwony skiniacz do Digla. Mm, nigdy chyba nie rozdawałem czerwonego skina do Digla, bo takiego nie miałem. Ale teraz nadeszła pora, żeby to zmienić i tym skinem będę chciał Wam uradować yy, dzień, zrobić taki lekki uśmiech na ryjku i mam nadzieję, że będziecie zajebiste heady z niego walić. Co musicie zrobić, to oczywiście trzasnąć łapę w górę, po drugie trzasnąć suba i ten dzwoneczek też wypadałby przypierdzielić dosyć mocno. Zostawcie też komentarz, a w informacjach na kanale waszym w informacjach proszę dać trade link, abym tego digielka mógł wysłać. Float ma całkiem konkretny, jak na jakoś field tested. Z mojej strony to tyle, zapraszam Was teraz na opening. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever, zapraszam Was do kolejnego openingu na kanale. Słuchajcie, wracamy do G cztery, dzięki czemu będziemy mogli też robić sobie kontrakty. Z kodem FOREK macie dodatkowe bonusiki, możecie doładować sobie za pomocą blików, P S C, karty podarunkowe, kurczę, zbliżają się niedługo święta, płatności S S M S S. I dzisiaj wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić sobie kontrakty ze wszystkich kos. Kos, jak widzicie, jest tutaj troszkę. Naliczyłem ich dziewiętnaście. Tutaj jest dwa, cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, siedemnaście i ostatnie dwa, dziewiętnaście. Czyli dziewiętnaście kos będziemy mogli sobie zapakować, czyli włożymy najpierw sobie jedną dychę i potem jakąś drugą dychę, gdzie jedna kosa będzie się niestety powtarzała. Żeby to osiągnąć, muszę otwierać skrzynki z kosami. Także ogarniemy to, ogarniemy. I od razu z grubej rury lecimy, aby się nam kosy nie powtarzały. Już tutaj widzę, że będzie gruba powtórka, czyli mamy Flip Knife'a, Gut Knife'a, Shadow Daggersy, yy, Nawaja, czyli mamy cztery z dziewiętnastu. Nie jest źle na początek. Dobra, jest Huntsman. Dwa razy Nawaja i Nawaja już yy, mieliśmy, także to sprzedamy. Huntsmana zostawiamy. Lecimy dalej. Tutaj jakieś Shadow Daggersy, yy, zapomniałem ich yy, sprzedać. Dobra, i spróbujemy sobie... O, dobra, mamy M dziewięć. Także w sumie zapomniałem o tym, że możemy upgrade'ować sobie yy, skiny. Co jeszcze? Czy mamy tutaj jeszcze jakieś... Yy, jest Nawaja, Flip Knife, Falcon, Gut Knife, dobra, ok, nic się tutaj nie powtarza. I teraz yy, zwykły bajonecik by się przydał. Chociaż za małe, za małe szanse na to. Dobra, próbujemy. Ryzyk fizyk.
No niestety, nie udało się. Trudno. Znowu mamy powtórkę z rozrywki. Spróbujmy. Cały czas tego bajoneta będziemy męczyć. Eee, czy... R I P. Ale spróbujmy teraz może tego klasika, kurde, ale... Dobra, uh. Classic Knife Blue Steel mamy. Czyli tak, łącznie mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. dziewięć kos. Jeszcze dycha brakuje. Uff, kurde, będzie ciężko. Kasa się kończy. Dobra, mamy znowu szansę na upgradera. Butterfly. Kurde, to to dro drogie kosy. Czy to się uda? Kurde, wątpię, szczerze mówiąc. Ale cóż, do odważnych świat należy. Jest! Kurde, im w te droższe kosy będziemy szli, im dalej w las, tym więcej hajsu można stracić. Dobra, Butterfly mamy. Co tutaj jeszcze jest? Flip Knife jest ok, good, good, good Knife też jest jedną. Dobra, spróbujmy na, na bajonecika jakiegoś. Tego zwykłego. No to już musi siąść, błagam. Dobra, uh, kurde. Stresik jest. Co tam jest jeszcze? Ursusa musimy ogarnąć. Ursus. E, to to siądzie na, sto, na stówę. Dobra, jest Ursus Knife. Jeszcze musimy jakiegoś talona ogarnąć, także potwieramy, zobaczymy. No i mam nadzieję, że, że jakiś tutaj talon siądzie. No z tej skrzynki to tutaj talonów yy, nie mają. Ale spróbuję otworzyć ze dwie... Kurde, gdzie jest ta inna? O, jest tutaj. Luxury Knife. Ale zaburczał mi w żołądku. Przepraszam, jeśli to było <laughs> słychać. Jestem głodny hajsu, głodny kosy. Kurde, karambit. Ale by było, gdyby ta, tam ten lore siadł, no byłoby rewelacyjnie. Otwórzmy jeszcze dwie ostatnie. Jak nie siądzie żaden jakiś karambit. O dobra. Jezu! Mamy bajoneta zwykłego, dobra, ale to jaki, kurde. No siadł jak... Jak sto pięćdziesiąt. Dobra, czekajcie, bo już chcę w kontrakty wchodzić. Co tutaj mamy? No Shadow Daggersy. Yy, Okej, bajonecika. Nie, w sumie bajoneta. Dobra, dajmy może tego na jakiegoś Talon Knife'a. Marble Fade'a. Dajmy tak może. Kurde, coś czuję, że tutaj siądzie.
Okej, jest. Dobra, teraz któreś z Shadow, z Shadow Daggersu, dajmy tego i jednego Flip Knife'a, dajmy tego gorszego. Jaką, jakie jeszcze kosy mamy? Talona mamy. Karambit. Karamba. Dobra, to siądzie też. Okej. Kurde, jak to, jak to fajnie, fajnie idzie teraz. I teraz jak my mamy, mamy z kosami? Navaja, Falchion Good, Huntsman Ursus, Classic, Flip, Shadow, M dziewięć, Shadow Daggersy podwójne, Karambit, Bayonet, Butterfly, Talon. Ogólnie nie licząc jednego, jednych Shadow Daggersów mamy trzynaście kos, więc jeszcze sześć brakuje, a wydawałoby się, że ma się kurde tutaj nie wiadomo ile. Musimy jeszcze ogarnąć tego Nomada. Nie wiem czemu dałem do lewej, ale, ale siadło. Co tam jest jeszcze? Co my tutaj mamy? Nomada mamy, Skeleton może... A, Survival, Paracord, dobra. Eee, survival... Jaki jest? A, to dużo hajsu nie trzeba. Dobra, to próbujemy dalej. Także czternaście kos mamy, zostało jeszcze pięć. Boję się, że nie dam rady ogarnąć wszystkich, nim się hajs nie, nim się hajs skończy. Próbujmy, będę otwierał do tego momentu, aż po prostu kasa mi się yy, skończy. I będziemy sobie jakoś ulepszali. Dobra, próbujmy. Mamy Skeleton Knife Scorched, czyli ten popiół. Kurde, nie siadło. Mm. Boli jak cholera. Ale no trzeba, kurde, próbować. No nie mam, nie mam wyboru, tak naprawdę. Nie mam wyboru. Dajmy nawaję. Nawaję mogę w sumie jeszcze dwie zużyć. Dobra, dajmy może tak. Kurde, błagam, please, please, please. Dobra, dajmy, dajmy może... Chciałem powiedzieć, kurwa, coś takiego pewniejszego, paracord i gówno w dupę, no mać. Dobra, słuchajcie, tonący brzytwych się chwyta, nie mam za dużo hajsiwa, więc yy, trzeba upgrade'ować z tego, co, <laughs> co się ma, kurde blade. Dajmy teraz do lewej. Dobra, mamy parakorda, ale skeletona nie wiem skąd ja wytrzasnę. Z tego co liczę, mam, mamy szesnaście kos. Mamy szesnaście kos, brakuje trzech. E, w sumie to brakuje, raczej trzech tych unikalnych, czyli tego survival, co tam, skeleton i coś, i coś jeszcze. I to coś jeszcze właśnie sprawdziłem, to jest stiletto. No niech cię, kurwa, szlak. <laughs> Prawie. No nic, no nie, nie, nie daję rady po prostu. Słuchajcie, no poległem, nie dałem rady. Próbowałem ogarnąć jakoś te dziewiętnaście różnych kos. No ale próbujmy.
Tutaj mam, to może zrobimy jakoś porówno, skoro mam tutaj, e, czekajcie ile? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście kos, no to może z ośmiu poróbmy sobie, czyli tutaj mamy jeszcze, dajmy jedną, czyli to jest taki, można powiedzieć, grubszy kontrakt. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem. Dobra, mamy te osiem kosek, średnia dwa dwieście. Może wypadnie coś dobrego. Fire Serpent. U, kurwa. Uhu. Złota arabeska. Co prawda poniżej średniej z tych kos, ale kurde, mogło, mogło paść coś za tysiąc czterysta, także jest fajnie, <laughs> jest fajnie. I ostatnia ósemka. Dobra, dorzucę tego, tego stickera. Ten sticker, no i tak bym go sprzedał, ale tutaj już go wrzućmy. Średnia no, sześćset sześćdziesiąt osiem i wypadło, wypadł talon za sześćset cztery. Nie jest źle, ale też nie jest, kurde, najgorzej. Co prawda za czterysta, a mogło tysiąc sześćset wpaść. Kurde, gdyby, szkoda, że nie powyżej średniej, no ale... No ale nic. Także z takim łupem e, trafiamy. Miałem chyba, zaczynałem, zaczynałem trzysta, coś takiego, a wypadło, można powiedzieć, że no, zaokrąglając dwa tysiące sześćset. Także kurde, troszkę straty jest, ale, ale fajnie było, fajnie się te kosy yy, hunciło po prostu z tych skrzynek. Słuchajcie, będę miał, miał dla was prezent, bo stwierdziłem, że wezmę takiego digielka dla was po testach bojowych. Ja już tutaj sobie sprawiłem takiego lekkie użycie. Fajnie się z tym digielkiem gra, nie powiem, że nie. Ładne buły siadają, także digielek będzie zajebisty dla was. No i wchodząc do gry, mamy tutaj, moi drodzy, wziąłem sobie jeszcze takiego kałaszka cesarzowa w statraczku Field Tested i to jest digielek dla was. No kurwa, jaki on jest śliczny. Jak dosłownie taka cukierkowa, cukierkowa rozkosz. Nadmorska ulica. No nie wiem, dlaczego to jest nadmorska ulica. Wydawałoby się, że to jest, yy, można powiedzieć, taki cukierkowy bełt. Ale to jest skiniek dla was i całkiem ma spoko float zero dwadzieścia osiem, a ten kala, Kalasznikow zero trzydzieści jeden. Kurde. Gorszy, ale nie wiem. Dobra, nie będę się doszukiwał, także słuchajcie, ten digielek jest dla was. Jeśli wam się podoba, łapka, subskrypcja na kanale, komentarz i widzimy się niedługo w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, strzałka.